Witam.
Witam was ponownie. Dzisiaj Lotniczek zawalczy z kanciarzem. To będzie piękna walka, ponieważ coś mi się zdaje, że polegnę bardzo szybko. No, czas pokaże. To może zaczniemy. Oddaję głos, głos drugiemu komentatorowi. W dzisiejszym odcinku będzie to Kapi.
A więc zapraszam Państwa na wspaniały pojedynek pomiędzy tym tam z zielenią, a tym tu, no wiadomo, ten co ostatnio macał. Dalej, wa walczyć. Gnojce. Pierwsze zwarcie. A. Ale kanciarz... O jest, pięknie! Położył się na nim, próbuje założyć dźwignię. <laughs>
Głowa boli.
Uwaga! Jeden się jedną w Je... Kanciarz założył dźwignię. E, o, mister Kuba teraz dostał e, w ryja z giry. <laughs> Jebnął się w szafę. Innym słowem. Patrzcie jak sęka. Ej, coś tu śmierdzi.
Sorry.
Uwaga, czu... mister Kuba się zjebał. To... Teraz przybliżymy Państwu tą akcję, tą dźwignię. A, u... Kuba uciekł! Ale teraz dźwignię założył pięknie, kanciarz, pięknie! Ale teraz dźwignię ma. I koniec!
Żartowałem, żartowałem.
<laughs> Kanciarz wygrał! Win!
Mówiłem, że szybko przegra.
Ciesz się, kurwa.
Jest! Jest, kurwa! Jest!
A downa ma, downa! Napad jakiś. I, I tym akcentem kończymy!